Cześć, witajcie na kanale Szczytomaniak. W dzisiejszym materiale chciałbym opowiedzieć Wam o bardzo poruszającej i takiej mocnej historii, która wydarzyła się na ośmiotysięczniku Cho Oyu. Czasami w górach najwyższych dochodzi do tragedii, do wypadków. Giną oczywiście Himalaiści w górach, o czym wszyscy wiemy. Jednak często są to historie, kiedy po prostu nie da się komuś pomóc. Jednak są również takie przypadki, kiedy ktoś uległ wypadkowi, ale teoretycznie da się mu pomóc, ale w praktyce po prostu nie ma takich możliwości, bo znajduje się w terenie, w którym po prostu nie da się wezwać pomocy. I w tej historii mamy do czynienia właśnie z taką sytuacją i pamiętam, jak pierwszy raz czytałem o losie szwajcarskiego himalaisty i jest to naprawdę bardzo poruszająca historia. Także nie przedłużając, zapraszam Was do dzisiejszego odcinka. Naszą dzisiejszą opowieść powinniśmy zacząć od przybliżenia sylwetki Erharda Loretana, który od momentu, gdy mając 23 lata wszedł na swój pierwszy ośmiotysięcznik Nanga Parbat, zaledwie w ciągu 4 lat wszedł na 8 kolejnych ośmiotysięczników i był na dobrej drodze, by zostać himalaistą, który skompletuje koronę Himalajów i Karakorum w najkrótszym czasie. Sukcesy w roku 1986 utwierdziły wszystkich, że Loretan nie jest jedynie dobrym himalaistą, a wybitnym. W tamtym roku w ciągu 19 dni wszedł na 38 szwajcarskich szczytów, z czego 30 było czterotysięcznikami. Następnie wyjechał na Everest, na który wszedł w zaledwie 42-43 godziny z bazy na szczyt i następnie powrót do bazy. Więc tyle zajęło mu wejście, a następnie zejście łącznie i to przez północną ścianę, a więc drogą dużo trudniejszą niż ta, która przebiega przez Przełęcz Południową i którą znamy chociażby z filmu Everest. Było to niesamowite, zuchwałe przejście, którego dokonał ze swoim partnerem Jeanem Troillet. Alpiniści nie zabrali ze sobą nawet plecaków, mieli po prostu kilka kanapek zapakowanych w kieszeni. I po tym sukcesie 27-letni Szwajcar postanowił kontynuować dobrą passę, więc zamiast wrócić do Europy, to przyjechał do Katmandu, skąd w połowie października wraz z Marcelem Rudim planował wyruszyć na kolejną ekspedycję, której celem miał być trawers Everest Lhotse, czyli wejście z bazy na szczyt Everestu, następnie przejście granią na szczyt Lhotse i powrót do bazy. I było to wielkie wyzwanie, które przez lata stanowiło cel najlepszych himalaistów. Do terminu spotkania z kolegą wciąż pozostało kilka tygodni, więc Erhard postanowił udać się do ministerstwa i sprawdzić, czy jest możliwość uzyskania tak na szybko pozwolenia na jakiś inny ośmiotysięcznik i okazało się, że wyprawa koreańska właśnie w tamtym czasie zrezygnowała z wejścia na Cho Oyu, więc Szwajcar postanowił wykorzystać tą możliwość i zajął ich miejsce. I Loretan doszedł do wniosku, że spróbuje wytyczyć nową drogę na tej górze i poprowadzić ją przez zachodnią ścianę. Każda jego wyprawa na ośmiotysięcznik do tamtej pory kończyła się zawsze sukcesem, co wpływało także na jego pewność siebie, ale także takie pozytywne nastawienie do każdego nowego wyzwania. Na ulicach Katmandu alpinista spotkał swojego dobrego znajomego Christiana Dupré, który dołączył do tej niewielkiej ekspedycji na Cho Oyu. Erhard w swoim hotelu zastał wiadomość od wspinacza, z którym zdobył szczyt Dhaulagiri rok wcześniej i był nim Szwajcar, jego dobry kolega 26-letni Pierre Alain Steiner, który poinformował, że jest w drodze do Katmandu i chciałby dołączyć do Loretana. Tak naprawdę nie znał on jeszcze wtedy dokładnych planów swojego już utytułowanego kolegi i poznał je dopiero na miejscu, jednak bardzo cenił jego umiejętności. W końcu wspólnie osiągnęli wielki sukces. W grudniu w 1985 roku byli uczestnikami, jak to zwykle u Loretana, niewielkiej szwajcarskiej ekspedycji, która chciała dokonać pierwszego zimowego wejścia na Dhaulagiri wschodnią ścianą. Oczywiście nie było to pierwsze zimowe wejście na Dhaulagiri w historii, ponieważ tego dokonali Polacy w styczniu 1985 roku, a więc kilka miesięcy wcześniej, a Szwajcarzy wspinali się wraz z przyjaciółmi Loretana, Pierre'em Moron oraz Jeanem Toyer. Jeśli popełniłem jakieś błędy w wymowie szwajcarskich nazwisk, to wybaczcie. I po wykonaniu rekonesansu i aklimatyzacji z udziału w wyprawie nagle zrezygnował Moron. Cierpiał on na początkowe objawy choroby wysokościowej i podjął rozsądną decyzję, wycofał się, uznał, że wyzwanie jest po prostu zbyt niebezpieczne. Pozostali 6 grudnia rozpoczęli przejście wschodniej ściany. Nie zabrali ze sobą namiotu, a tylko jeden z nich miał śpiwór i po 2 dniach i wyczerpujących biwakach w temperaturze odczuwalnej wynoszącej około minus 50 stopni Szwajcarzy dotarli na szczyt Dhaulagiri. Podczas zejścia z sił opadł Pierre Alain, który zaczął odczuwać także skutki dużej wysokości. Po pierwszym niebezpiecznym incydencie, poślizgnięciu, które mogło zakończyć się poważnym wypadkiem, zespół związał się liną i kontynuował tak zejście do samej bazy.
Po Dhaulagiri Erhard miał zaledwie krótką przerwę, a następnie ruszył pod Everest. I po zdobyciu szczytu wrócił do stolicy Nepalu i podczas gdy w Katmandu trwały już ostatnie przygotowania do wyjścia pod Cho Oyu, spod Makalu nadeszła tragiczna wiadomość do Loretana, ponieważ okazało się, że jego dobry kolega i partner, z którym ten miał wyruszyć na trawers Everestu i Lhotse, Marcel Rudi, zmarł 25 września, najprawdopodobniej podczas zejścia ze szczytu. Ostatnimi himalajstami, którzy widzieli go podczas wspinaczki, był Krzysztof Wielicki oraz Reinhold Messner. Informacja ta nie zmieniła najbliższych planów Szwajcara i cała trójka rozpoczęła trekking pod Cho Oyu. Loretan był zwolennikiem działania w stylu alpejskim na ośmiotysięcznikach, czyli wspinania się w małych zespołach bez przenoszenia ton ekwipunku i zakładania wielu obozów. Takie podejście miało wiele plusów, jednak miało również duży minus. Każdy uczestnik takiego zespołu musiał być alpinistą bardzo dobrym, sprawnym, wytrzymałym i odpornym na surowe warunki, jakie panują na dużych wysokościach, a w tym wypadku zimą na dużych wysokościach, ale także każdy z nich musiał być świadomy, że w razie problemów istnieje mała szansa na ratunek. Podczas dużych wypraw oblężniczych, kiedy uczestników jest kilkunastu, a co kilkaset metrów zakładają oni obozy wyposażone w leki i setki kilogramów ekwipunku, udzielenie pomocy jest dużo prostsze. Zbocza góry są wówczas ubezpieczone setkami metrów lin, co nie tylko przyspiesza poruszanie się, ale także zwiększa bezpieczeństwo i ułatwia transport. Gdy działa się w stylu alpejskim na takich gigantach, margines błędu jest znacznie mniejszy. 8 października trzech Szwajcarów dotarło pod Cho Oyu, zakładając bazę na wysokości 5300 metrów w okolicy przełęczy Nangpala. W ciągu 11 kolejnych dni Erhard, Pierre-Alain oraz Christian założyli bazę wysuniętą na wysokości 6000 metrów, a następnie w celu zdobycia aklimatyzacji podeszli jeszcze 300 metrów wyżej, wspinając się zachodnią ścianą Cho Oyu. 19 października ten trzyosobowy zespół opuścił bazę wysuniętą i ruszył w górę z zamiarem wytyczenia nowej drogi. Początkowo dobre tempo spadło, kiedy wieczorem nad masyw nadeszło załamanie pogody.
Niska temperatura i silny wiatr sprawiał, że wspinaczka w trudnym terenie była jeszcze bardziej wymagająca.
O godzinie 1 w nocy na wysokości około 7300 metrów warunki z trudnych przerodziły się w ekstremalne. Burza uniemożliwiła dalsze podejście, więc zespół zarządził biwak i przeczekanie trudnych warunków do rana. Nad nimi znajdował się skośny występ skalny, który w warunkach jesienno-zimowych w Himalajach nie był pokryty lodem, co utrudniało wspinaczkę. Gdyby alpiniści działali latem, to zapewne pokrywa Lodowa byłaby łatwiejsza do sforsowania, jednak w październiku skała była goła i była po prostu bardziej wymagająca i te trudne warunki sprawiły, że duże wątpliwości co do dalszej wspinaczki miał Christian Dupré. I poinformował on swoich partnerów, że nie spędzi z nimi biwaku na wysokości 7300 metrów i po krótkim odpoczynku rozpoczął on samotne zejście do bazy wysuniętej. Pierre Alain i Erhard zostali więc sami. Steiner otrzymał od Christiana śpiwór, w którym mógł spędzić trochę bardziej komfortowo tę trudną noc. I tutaj ważna uwaga, ponieważ aby przyspieszyć wejście, Szwajcarzy wspinali się na lekko, nie mieli więc ze sobą namiotu, a jedynie jeden śpiwór i po całym dniu intensywnego podejścia znajdowali się dopiero w połowie ściany. Burza szalała całą noc. A rankiem Erhard dostrzegł, że u jego partnera rozwija się choroba wysokościowa. Było jasne, że mężczyzna nie był w stanie się dalej wspinać i jedyną szansą na ratunek dla Steinera było natychmiastowe zejście. Loretan nie miał żadnych problemów z wysokością, ponieważ kilka tygodni wcześniej zdobył Everest i jego organizm wciąż był zaaklimatyzowany i przyzwyczajony do tych wyższych wysokości. I po spakowaniu plecaka o godzinie 7 rano alpiniści rozpoczęli zejście stromym zboczem i prowadził wówczas oczywiście Erhard, a za nim w odległości około 100 metrów szedł Steiner. Partnerzy nie byli ze sobą związani liną. Po dłuższej chwili zbocze zaczęło się wypłaszczać i kiedy wydawało się, że najtrudniejszy odcinek został przez Szwajcarów pokonany, doszło do wypadku. Schodzący za Loretanem Pierre Alain stracił równowagę i runął na śnieg. Zaczął się szybko zsuwać, nabierając prędkości. Słysząc ten upadek, Erhard odwrócił się, jednak był bezradny. Jego partner przemknął koło niego i oddalał się z coraz większą szybkością w stronę przepaści. Nie był on w stanie wyhamować. Błąd, który popełnił, prawdopodobnie wynikał z jego stanu zdrowia lub wyczerpania, a być może było to połączenie zarówno wyczerpania, jak i już objawów choroby. Erhard patrzył, jak jego kolega spadł w przepaść. Był przekonany, że Pierre Alain nie mógł przeżyć takiego upadku. Natychmiast zaczął schodzić, rozglądając się i wołając Steinera. Poszukiwania trwały około godzinę. W końcu dostrzegł on swojego kolegę leżącego nieruchomo na śniegu. Kiedy Erhard znalazł się bliżej, dostrzegł, że Pierre Alain się rusza i reaguje na jego wołania. Tak ten moment opisał Erhard Loretan. Wołałem go przekonany, że mam przed sobą tylko ciało, z którego uszło życie.
Nagle jednak to ciało jęknęło. Myślałem, że niebo runie mi na głowę. Znajdowaliśmy się na wysokości 6,5 tysiąca metrów, a Pierre Alain połamał sobie wszystkie kończyny. Miał złamania otwarte biodra i ramienia. Leżał w kałuży krwi. Był oszołomiony, a mimo to zdołał wyjąkać. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Patrzył na mnie tak, jakby mnie nie rozpoznawał. To, co teraz wyznam, zabrzmi strasznie, ale taka jest prawda. Nie ucieszyłem się, kiedy Pierre Alain odpowiedział na moje wołanie, bo zdawałem sobie sprawę, że to beznadziejny przypadek i że śmierć zebrała już swoje żniwo. Relacja z tego zdarzenia jest zaprawdę wstrząsająca. Choć mężczyzna żył i prawdopodobnie nie miał żadnych śmiertelnych obrażeń, to w żaden sposób nie dało się już go uratować. Najbliższa miejscowość znajdowała się wiele dni marszu od bazy pod Cho Oyu, a samo zniesienie Steinera do bazy przekraczało możliwości Loretana. Kilkaset metrów niżej w namiocie czekał na nich jeszcze Christian Drupe, a Erhard nie miał przy sobie niczego, co mogłoby w jakiś sposób pomóc jego partnerowi Steinerowi. Wsunął więc go do śpiwora i przykrył takim pokrowcem z Goreteksu, w którym spędził on noc. I 2 godziny później Loretan dotarł do namiotu sam i odnalazł tam Christiana, któremu powiedział oczywiście o wypadku i poprosił, aby podszedł do góry wraz z jedzeniem, wziął ze sobą także kuchenkę gazową i zajął się Steinerem, a on w tym czasie zejdzie do tej bazy głównej, gdzie znajdował się kucharz i poprosi go, aby ruszył po pomoc, wezwał szerpów, a jeśli się uda, to również śmigłowiec ratunkowy. I Loretanowi zejście do bazy zajęło około 10 godzin. Przez kolejne 2 dni musiał on oczekiwać w bazie na powrót szerpy, wierząc, że wraz z nim dotrze także jakaś pomoc i niestety po 2 dniach kucharz wrócił sam. Okazało się, że wszyscy szerpowie zostali wynajęci do prowadzenia trekkingów do bazy pod Everestem, ponieważ był wtedy już ten jesienny sezon. Z kolei śmigłowce nie mogły wówczas latać, prawdopodobnie ze względu na warunki pogodowe. Tym samym los himalaisty był przesądzony. Zrozpaczony tymi wieściami Loretan wraz z kucharzem rozpoczął podejście w górę. Gdy dotarł na miejsce, zastał tam wciąż żywego Pierre'a Alaina i był on w pełni świadomy, mówił racjonalnie i cały czas jęczał z bólu. Jego męki trwały już 3 dni. Cały ten czas był przy nim Dupré, topiąc na kuchence gazowej śnieg i pojąc go oraz karmiąc. Zastanawiano się, jak długo będą oni sprowadzać Pierre'a Alaina do bazy, skoro im, sprawnym himalaistom, zejście zajmowało około 12 godzin I choć każdy z nich zdawał sobie sprawę, że podczas tego zejścia ich partner najprawdopodobniej umrze, to ta bezczynność jawiła się jako jeszcze większy koszmar. Po prostu, żeby nie myśleć o tym, musieli coś robić. Nawet jeśli te działania były tylko takie pozoranckie, to było to dużo lepsze rozwiązanie niż nie robienie niczego. Choć nie byli w stanie go uratować, to musieli podjąć chociaż próbę zniesienia swojego partnera do bazy. I było to o tyle trudne, że nie było tam stromych zboczy, po których można było spuszczać rannego, tylko było to głównie takie wypłaszczenia, był to lodowiec, więc trzeba było po prostu ciągnąć ciało, a we trójkę było to bardzo trudne i męczące. Zwłaszcza, że niestety nie mieli oni ze sobą ani sań, ani noszy, ani niczego, z czego mogliby stworzyć nawet takie prowizoryczne zabezpieczenie, które ułatwi im sprowadzanie Steinera, jednocześnie unieruchamiając jego ciało. Erhard wraz z Christianem i kucharzem musieli ciągnąć po lodowcu połamane ciało wciąż przytomnego i świadomego 26-latka. Ciszę towarzyszącą tej desperackiej akcji ratunkowej przerywały jedynie jęki i wycie Steinera. Pokonanie każdego metra, każdego centymetra sprawiało mu straszny ból. Ten koszmar trwał całą noc. Niestety, Pierre Alain nie doczekał wschodu słońca. Jego partnerzy ułożyli ciało w jednej ze szczelin licznie znajdujących się na lodowcu i pożegnali przyjaciela, a następnie ruszyli w dół. Helikopter do bazy przyleciał dopiero 4 dni później. Po tej tragicznej ekspedycji Erhard długo nie mógł dojść do siebie. Zadawał sobie mnóstwo pytań. Dlaczego musiał mieć te kilka tygodni wolnego? Dlaczego zbiegło się to z wiadomością od Steinera? Bo gdyby nie to, nie doszłoby do tej strasznej tragedii. Rok później wraz ze swoim przyjacielem wyruszył na Shishapangmę, jednak gdy dotarł do podstawy góry, koszmar wrócił. Wspomnienia z Cho Oyu uderzyły w niego z taką mocą, że nie był w stanie się wspinać. Kiedy Toyer zapytał, co się dzieje, widząc zawahanie Loretana, ten odpowiedział mu: nie mam ochoty wciągać twojego ciała do szczeliny. To jedno zdanie wystarczyło. Niepotrzebne były żadne inne słowa. Szwajcarzy po prostu zrezygnowali i wrócili do domu. Po wypadku, któremu uległ Pierre Alain, Erhard zmienił swoje podejście do wypraw. Od czasu tragedii na Cho Oyu mój własny los jest mi obojętny. Troszczę się natomiast o bliskich. Loretan na Cho Oyu powrócił dopiero po 4 latach w 1990 roku wraz z przyjacielem Jeanem Toyer oraz jednym z nielicznych himalaistów, który był w stanie dotrzymać mu kroku. Był nim Polak, Wojtek Kurtyka.
Zespół po wielu trudnych momentach w końcu osiągnął sukces, który Loretan zadedykował Steinerowi. W całej tej historii ważną postacią moim zdaniem jest Pierre Mauron, świetny alpinista, który w 1985 roku powiedział stop. Po lodowym piekle, jakie przeżył na Dhaulagiri, uświadomił on sobie, że droga, którą podąża, to nieustanny marsz po cienkiej linie rozwieszonej nad przepaścią. Próba dorównania Loretanowi przez jego partnerów z góry skazana była na niepowodzenie, gdyż był on jednostką wybitną. Po latach Pierre Mauron powiedział, że znał najlepszych alpinistów, takich jak Pierre Alain, Christian, wielu Polaków, których poznał w Himalajach i nikt nie zrobił na niego takiego wrażenia jak Erhard Loretan. Był on prawdziwym pająkiem, który od dziecka chodził po górach, dla którego były one środowiskiem naturalnym. Mauron powiedział, że z biegiem lat różnica poziomów między Erhardem a innymi zaczęła się zmniejszać, jednak nie miało to żadnego znaczenia, ponieważ kiedy dochodziło do tych sytuacji krytycznych, takich skrajnych, to ta niezwykłość Szwajcara sprawiała, że był on w stanie zrobić o jeden krok więcej, zejść, kiedy inni nie są już w stanie schodzić. A także mimo skrajnego wyczerpania on nie popełniał błędów tam, gdzie inni je robili. Mauron prawdopodobnie jak nikt inny znał Erharda, ponieważ znał go od dawna, można powiedzieć, że od dziecka, i z pewnością decyzja, którą podjął pod Dhaulagiri, była jedną z najtrudniejszych w jego życiu. Była to ostatnia wyprawa na ośmiotysięcznik i podjął on wówczas tę świadomą decyzję, ponieważ nie był on tylko dobrym alpinistą, ale również był na tyle mądry i świadomy klasy swojego przyjaciela, że wycofał się i postanowił już nigdy nie wracać na ośmiotysięczniki. Po wielu latach stwierdził, że gdyby dalej próbował dorównać Loretanowi, dotrzymać mu kroku podczas ich wspólnych ekspedycji, to z pewnością zginąłby na jednej z gór. I w tym odcinku o tej legendzie Himalajów, jaką niewątpliwie jest Erhard Loretan, było stosunkowo niewiele, ale na kanale jest odcinek, który w całości jest poświęcony właśnie jemu, więc jeśli jesteście zainteresowani jego bardzo ciekawym życiorysem, obfitującym zarówno wiele sukcesów, jak i wiele tragicznych, takich osobistych zdarzeń, to zostawię link do tego materiału w opisie pod filmem, a także w przypiętym komentarzu.
To wszystko na dzisiaj. Jeśli ten odcinek był dla Was interesujący, to będę wdzięczny za zostawienie łapki w górę, zasubskrybowanie kanału. Widzimy się oczywiście na szlaku i w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!